Zgaszony blask. O, zaraz Czarny Duch się zacznie. No świetnie. Co jest? Czemu ten telewizor tak słabo świeci? Przecież nawet nie zmieniałem jasności. W sumie to cały dzień jakoś tak dziwnie te światła działają. Albo w ogóle nie działają, albo działają bardzo źle. Tylko czemu? Nie mam pojęcia. Gdzie jest Bruce w ogóle? Miał zabrać tylko jedną rzecz, a z piwnicy już nie wychodzi przez cztery minuty. Lepiej sprawdzę, co się dzieje. E, Bruce? Hm. Tim? Ty, co tu tak ciemno? Weź sobie jakieś światło zapal czy coś. No właśnie nie działa. Co? Jak? Próbowałem... No próbowałem włączyć i nic. Ale... A co ty tu chciałeś w ogóle z tej piwnicy wziąć? Baterii potrzebowałem. Ech, no dobra, chodź już. Coś już działa to światło, ale cholernie źle. Właśnie widzę. Dobra, chodźmy.
O, paniczu Bruce, dobrze, że jesteś.
A co się stało, Alfredzie?
Chciałem zrobić kolację przed chwilą, ale światło w kuchni zupełnie nie działa.
<laughs> No, żadna to niespodzianka. Ostatnio światła mają jakieś małe wahania nastrojów, z tego co widać.
Zgadza się. A propos świateł. Bad sygnał.
<laughs> No cóż, Batmanie. Chodźmy więc do Bat jaskini.
Jesteś.
Co tym razem, Jim?
Cud, że w ogóle udało mi się zapalić ten batsyk. Prawie żadne światło nie działa w tym mieście.
<laughs> Znamy to. Ty nawet musiałeś zapalić świecę, komisarzu.
Dokładnie. Ludziom w Gotham normalnie światła nie działają. Albo działają bardzo źle. Dasz radę zająć się tą sprawą? Bat. Jesteś tam. Bo nic nie widzę.
Już poszedł, komisarzu, ale nie martw się, zajmiemy się tym.
Dziękuję.
Rzeczywiście żadne światło nie świeci tak jak należy. Całe Gotham jest pokryte ciemnością. Prawie w ogóle nic tutaj nie widać. Zgadza się. Wiesz, trochę głupio mi to mówić, ale ta ciemność napełnia mnie takim jakby spokojem. Odkąd pamiętam, to zawsze mrok sprawiał, że odnajdowałem spokój i bezpieczeństwo, ale ten jakoś wyjątkowo powoduje u mnie, że, że czuję coś, czego nie czułem od dawna. Prawdziwego spokoju. Być może to to, o czym zawsze marzyłeś. Ja podobnie odnajduję się też w ciemnościach. Plusy takiej sytuacji są takie, że prawdopodobnie żaden zbir już nie da rady zbiec. I będzie przez chwilę chociaż raz spokój w Gotham. Miejmy tylko nadzieję, że w naszym pięknym, zgaszonym blasku nie będą się działy żadne cuda, które mogą nam zaszkodzić. Na wszelki wypadek może zbudujmy soczewki, które pomogą nam widzieć w ciemnościach. O, dobry pomysł, Batmanie. No cóż, Robinie. Chodźmy więc do Batjaskini.
Chodźmy więc do Batjaskini.
Batmanie, naprawdę potrzebne nam te soczewki? Przecież mamy noktowizory, dzięki nim możemy widzieć w ciemnościach doskonale. Tylko że one działają na podczerwień, Robinie, co może zdradzić naszą pozycję. Jeśli ktoś wie, czego szukać, zdaje mi się, że ta awaria świateł w Gotham nie jest przypadkowa. Ktoś musiał to dobrze zaplanować. Musimy pozostać niezauważeni, nawet dla tych, którzy łatwo widzą w ciemnościach dzięki swoim gadżetom. Czyli soczewki będą całkowicie pasywne, prawda? Dokładnie. Wykorzystamy specjalne materiały, które dostosowują się do minimalnej bądź zerowej ilości światła. Nie tylko w ciemności, ale i w zmieniających się warunkach. Dzięki temu będziemy mogli widzieć to, czego inni nie widzą. Coś mi się zdaje, że to będzie lepsze od naszych starych noktowizytorów. Ten badziew to już przeszłość. Te soczewki będą znacznie lepsze. Czekaj, a co z ciepłem? Przecież soczewki mogą się przegrzewać przy zbyt długim użyciu. Myślałem nad systemem chłodzeniowym. Przydałaby się nam cienka warstwa nanorurek, które będą izolowały ciepło.
To tak samo jak nosić klimatyzację na oczach. Pff, klimatyzacja na oczach? No nieźle. Właśnie dostałem informację o jakimś napadzie na Kranko Toys. Światła tam też nie działają zbyt dobrze. Na całe szczęście już mamy nasze soczewki. Dokładnie. Ja zajmę się tym napadem na Kranko Toys. Ty spróbuj się dowiedzieć, dlaczego światła w Gotham działają tak źle. Dobrze, do zobaczenia, Batmanie. Do zobaczenia, Robinie. Tak, panie North, to już wszystkie bezpieczniki? Tak, jeszcze znalazłem kilka jego gadżetów, które mogły pochłaniać energię światła przez te bezpieczniki. W porządku, dziękuję. I jak, masz je? Tak, wszystkie wyglądają identycznie, ale spójrz na to. Są one zmodyfikowane, nie tyle wyłączają do obwody, co przeciążają sieć i blokują przepływ światła. Czekaj sekundę, sprawdźmy może, czyje odciski palców się tutaj znajdują. To Dury Walker! Killer Moth! Ukradł nam sporo światła z Gotham. Tylko po to, by zasilić swoje gadżety napędzane energią świetlną. I jeszcze na tym skubaniec jeden zarabiał. Walkera zawsze kręcił mój pas z ekwipunkiem. Dlatego właśnie je stworzył, by być taki jak ja. Cóż, przynajmniej problem świateł mamy już z głowy. Dokładnie. Teraz musimy się dowiedzieć, gdzie jego kryjówka. Spróbuję go namierzyć poprzez I D jego technologii, a ty za ten czas zajmij się napadem na fabrykę elektryki. W porządku. Do zobaczenia, Batman. Do zobaczenia, Robinie.
Poddaj się, Walker.
O, witaj, Batmanie. Cieszę się, że wpadłeś. A gdzie twój malutki pomagierek? Chowa się w cieniach? Cóż, zaraz zapalimy światełko i się dowiemy.
A, a.
Mocna żarówka, co nie? Musiałem zabrać troszeczkę świateł z Gotham, by odpalić tak mocną żarówkę. Jest ona warta miliony, Batmanie. A dzięki niej będę mógł zasilić moje gadżety, które są napędzane przez energię świetlną. I zarobić na tym miliony dolarów, Batmanie, miliony! Co się dzieje, Batku? Czyżby nasz wielki, straszny nietoperz bał się zwykłego światełka? Wygląda na to, że wygrana jest moja. Tym razem wszystkie światła padły na mnie, Batmanie. Wkrótce całe Gotham będzie w posiadaniu moich świetlnych zabawek. A ty i twój mały pomagierek zostaniecie oślepieni przez blask moich świateł.
Niestety muszę cię zawieść. Wszystkie twoje światła już zgasły.
Wygląda na to, że nasza ćma poleciała do nie tego światła, co trzeba. A wszystkie ze świateł padły na nas.
No cóż, światła wróciły do normy, to myślę, że możemy już wracać. Policja zaraz zabierze Walkera.
<laughs> No cóż, Batmanie.
Chodźmy więc do Bat-jaskini.
Chodźmy więc do Bat jaskini.
Już jesteśmy, Alfredzie. O, widzę, światło zaczęło działać.
Tak, paniczu Bruce. Tak świeci, że aż razi.
Ty wiesz co, Bruce? No, ja też chyba wolałem, jak było ciemno. Ja też. Wersja polska Master Film na zlecenie Warner Bros. Reżyseria Krzysztof Kołbasiuk, dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Renata Gontarz. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Roman Cieślak. Wystąpili Radosław Pazura, Marcin Hycnar, Stefan Knothe, Aleksander Mikołajczak, Borys Szyc i inni.